Godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści, kanał OlafxVlog, wlatuje kolejny vlog. Halo, światło, nie wyłączaj się. Abyście dostali powiadomienie, pamiętajcie o zasubskrybowaniu tego kanału. Instagram, wy macie tutaj linka. YouTube, no to już się znajduje. Macie przejść na główny i o dwudziestej pierwszej trzydzieści znajdziecie nowy film, a dokładniej vloga. A TikTok, kanał OlafxVlog, tak jak mówiłem, więc zapraszam. Pamiętajcie o zostawieniu lajka, jak i suba. I kto jest z y, shortsa slash TikToka, ten niech napisze w komentarzu, hmm, powiedzmy co? Halo, światło? Powiedzmy, że niech napisze trawa, to będę wiedzieć i wam przypnę serduszko. Więc do zobaczenia już na odcinku o dwudziestej pierwszej trzydzieści.